Cześć, z tej strony dommanu, a ten film jest odpowiedzią na liczne komentarze i wiadomości o tym, bym przygotował dla was jakiś fajny, użyteczny składzik w przedziale cenowym od dwustu tysięcy do około pół miliona monet. A ponieważ jest to bardzo szeroki przedział, a proste rozwiązania są najlepsze, drużynę, którą stworzyłem, można nabyć w najtańszej wersji na Xboxie już za sto pięćdziesiąt tysięcy monet. I w łatwy sposób można ją ulepszać, wymieniając poszczególnych zawodników na ich wyżej ocenione wersje kart w formie lub też upgrade'owane. Ostatecznie drużyna, którą dziś omówię, od tej podstawowej wersji różni się obecnością Ifa Perisicia, Sifa Brozovicia, kartą Thibaut Courtois na bramce oraz upgrade'owaną wersją Cuadrado, a jej cena w tej formie wynosi już ponad trzysta pięćdziesiąt tysięcy na Xboxie oraz ponad pół miliona na PlayStation. Przy czym można w nią wciąż inwestować i ulepszać ją dalej, chociażby wstawiając karty w formie Dybali, Cuadrado czy też Walkera. Natomiast ta wersja składu, którą prezentuję, jest już dostatecznie dobra, bo w sumie jest to najlepszy skład, jakim grałem do tej pory w FIFA siedemnaście w Ultimate Team, bo prawda jest taka, że pomimo tego, że testowałem w tej grze karty warte nawet dwa miliony monet, to pierwszy raz złożyłem sobie zespół, w którym występował więcej niż jeden zawodnik warty ponad pięćdziesiąt tysięcy końców. I wbrew pozorom o wiele łatwiej jest złożyć tanią hybrydę niż składzik za kilkaset tysięcy monet, bo w tej pierwszej opcji wszelkie braki można usprawiedliwiać nieco niską ceną, a w tym drugim przypadku wszystko już musi chodzić jak w szwajcarskim zegarku. Dlatego bez żadnego kombinowania drużynę oparłem na jednej z najlepszych formacji w tym roku, czyli cztery trzy dwa jeden, a wybór zawodników był również bardzo intuicyjny, bo powtarzam, proste rozwiązania są najlepsze. I to, co na pierwszy rzut oka łatwo zauważyć w tym zespole w samym meczu, to pracowitości zawodników. Tutaj nikt nie stoi jak te przysłowiowe widły w gnoju. Wszyscy na pełnych obrotach kombinują, jak tylko można wspomóc kolegów w kreowaniu akcji ofensywnych i tym samym jak uszczelnić defensywę. Zgranie tego zespołu stoi na poziomie, którego do tej pory w Ultimate Team w tym roku chyba nie spotkałem, a ustawianie piłkarzy jest fantastyczne, co po prostu bardzo ułatwia grę. W ataku Dybala gra jeszcze lepiej niż w FIFA szesnaście, jest szybki, zwinny, ma genialne strzały i dribbling z najwyższej półki. Gdyby karta Argentyńczyka była legendą, to jej cena wynosiłaby co najmniej pół miliona monet, bo Dybala jest po prostu ukrytą bestią, o czym świadczy chociażby fakt, że w samej grze jego ocena ogólna na pozycji skrzydłowego wynosi aż osiemdziesiąt sześć. To o jeden punkt więcej niż w rzeczywistości na tej pozycji ma chociażby legenda Paulo Futre, notowana na karcie aż na osiemdziesiąt siedem. Świetnie spisuje się również Cuadrado, o którym już miałem okazję wypowiadać się w tym roku, natomiast na większą uwagę zasługuje in-form Perisicia. Ta karta nominalnie dostępna jest na pozycji lewego pomocnika, ale tutaj Chorwat pełni funkcję lewego napastnika i muszę przyznać, że nie przypominam sobie, kiedy ostatni raz można było kupić w tak niskiej cenie takiego ciemiężyciela. Perisić to jest praktycznie napastnik kompletny, osiemdziesiąt osiem szybkości biegu, wszystkie statystyki strzeleckie ocenione grubo powyżej osiemdziesięciu, Również genialny dribbling, do tego dziewięćdziesiąt staminy, osiemdziesiąt dwa siły, sto osiemdziesiąt sześć centymetrów wzrostu i przy tym aż osiemdziesiąt siedem skoczności i celność główek notowana na osiemdziesiąt dziewięć. Ponadto cztery gwiazdki sztuczek i pięć gwiazdek słabszej nogi. Tutaj można by wymieniać jeszcze więcej tych statystyk, bo wiele jest genialnie ocenionych. Tak naprawdę ta karta zasługuje na osobny film. Podobieństwo w samej grze Perisicia do Cristiano Ronaldo jest uderzające. Z tym, że jeden ma pięć gwiazdek sztuczek, a drugi pięć gwiazdek słabszej nogi. To z jaką łatwością Chorwat masakruje popularnych bramkarzy pokroju Jacka Butlanda jest po prostu niesmaczne i co najważniejsze, świetnie współpracuje on z pozostałymi napastnikami. W razie potrzeby, jeśli przeciwnik będzie mieć bardzo zbitą obronę, można przestawić Perisicia i Dybale miejscami. Argentyńczyk przecież jeszcze lepiej spisuje się na skrzydle, o czym mówiłem przed chwilą, a Perisić z taką umiejętnością gry głową, ogromną siłą oraz pięcioma gwiazdkami słabszej nogi po prostu zniszczy przeciwnika od frontu. Współpraca tego ataku jest fenomenalna, ale jak wiadomo, duża w tym zasługa drugiej linii, w której wszyscy trzej piłkarze na swych kartach mają statystyki ocenione powyżej siedemdziesięciu, przy czym Marchisio i Asamoah mają cztery gwiazdki sztuczek, a Brozović dysponuje mocarnym uderzeniem. Taką drugą linią gra się po prostu łatwo, bo każdym zawodnikiem śmiało możemy atakować, jak i bronić własnej bramki. To jest po prostu piękna, lekka, przyjemna i co najważniejsze intuicyjna gra. Natomiast w obronie postawiłem na pewniaków. Ta defensywa z Anglii po prostu jest warta swojej ceny jak mało która w tym roku, a już na pewno ogromną bestią jest Chris Smalling. Przy czym również zwracam uwagę na bramkarza. W podstawowej, najtańszej wersji tego składu umieściłem Jacka Butlanda, bo to najprostsze rozwiązanie, ale jednak nie oszukujmy się. Thibaut Courtois jest od niego lepszy, a już na pewno lepiej broni strzały z dystansu. Jeśli wydajemy już nieco więcej pieniędzy na skład, to warto pamiętać o bramkarzu, bo jednak ja nie mam żadnych wątpliwości, że Courtois broni o wiele lepiej od Butlanda w meczach przeciwko mi, jak i w mojej drużynie, którą dzisiaj oceniam następująco. Oczywiście nie będę robić na zakończenie wywodów, że w razie czego można tutaj zmienić formację w trakcie meczu na cztery trzy trzy, czy też cztery jeden dwa jeden dwa, bo to jest po prostu oczywiste i z tymi piłkarzami można wykonać to na wiele sposobów, aczkolwiek wyjątkowo w tym przypadku wydaje mi się to zbędne. Na zakończenie klasycznie podaję wytyczne i własną taktykę, których używałem. Często próbowałem również gry stylem lekko defensywnym, bo tylko jeden zawodnik w pomocy na dane ma wytyczne, by zostawać z tyłu, ale takie detale w razie czego każdy musi dopasować indywidualnie pod swój własny styl gry. Na dziś to tyle, do zobaczenia wkrótce, cześć!